Witajcie, nazywam się Małgorzata Major i zapraszam Was na mój serialowy podcast, który nazwałam Małgorzata opowiada o serialach, bo to właśnie zamierzam robić. Jeśli interesują Was seriale sięgające lat 90. i niesieni nostalgią chcecie sobie powspominać z archiwum X, Twin Peaks albo Dynastię, to trafiliście pod właściwy adres. Jeśli jednak oglądacie dużo seriali młodzieżowych, uwielbiacie Riverdale albo z drugiej strony oglądacie same najpoważniejsze, najwybitniejsze dzieła jak Mad Men, Rodzina Soprano, Prawo ulicy, to też się dogadamy. Zapraszam na odcinek. Cześć, witajcie. Zapraszam Was na kolejny odcinek mojego podcastu. Dzisiaj będę mówić o serialu zimowym, nieświątecznym i tak jak wczoraj wspominałam i też 2 dni wcześniej, mam wrażenie, że patrząc na listę seriali, które jeszcze chcę Wam omówić, które chcę dla Was omówić i o których po prostu chcę z Wami porozmawiać, zauważyłam, że jeśli skupiamy się na motywie zimowym, czyli zima jest kontekstem dla opowiadanej fabuły, bez motywu świątecznego, to na ogół są to kryminały. I takie właśnie seriale kryminalne i z elementami horroru w jednym przypadku, a także tajemnicy bądź grozy będę chciała omówić i widać ewidentnie, że jeśli scenarzyści szukają takiego elementu, który miałby podbić wrażenie tajemnicy, mroku, to chętnie wykorzystują aurę zimową. Trudno się temu dziwić, zwłaszcza jeśli z własnego doświadczenia wiemy, że po prostu zima tak bardzo kurczy nam dzień i sprawia, że ogarnia nas przez większość czasu ciemność, tak jak w tym momencie naszego kalendarza, gdy zbliżamy się do najkrótszego dnia w roku. Więc to świetny podkład pod to, żeby opowiedzieć jakąś mroczną historię. I ja dzisiaj chciałabym opowiedzieć o serialu The Valhalla Murders, który jest klasycznym skandynawskim kryminałem. Od samego początku jest tam dosyć ciemno, mrocznie i ponuro. Wynika to z faktu, jak kolorowany był obraz, który oglądamy. Cały serial jest w takiej niebieskiej tonacji. Ten efekt kolorystyczny zawsze mówi nam, że mamy do czynienia z ponurymi ludźmi i ponurymi sprawami, które będziemy razem z detektywami rozwiązywać na przestrzeni najbliższych odcinków. Na ogół jest dosyć smutno i bohaterowie nie tryskają entuzjazmem. To też jedna z cech charakterystycznych dla seriali skandynawskich. W serialu Valhalla Murders poznajemy dosyć szybko pracowników lokalnego komisariatu. Rzecz dzieje się w Reykjaviku, ponieważ jest to serial islandzki, więc wybrano to największe miasto, najbardziej rozpoznawalną lokalizację. I dosyć szybko okazuje się, że główną bohaterką będzie Kata, czyli policjantka pracująca 10 lat w Wydziale Śledczym. Poznajemy też jej rodzinę, wiemy, że rozstała się z mężem, ma 16-letniego syna, który być może sprawia jakieś problemy wychowawcze. Ona nie bardzo ma czas, żeby się tym zajmować, to bardziej mąż jej cały czas te kwestie przypomina i każe zwrócić na to uwagę. Kata jest osobą, która dużo czasu poświęca pracy i to ją mocno zajmuje, to determinuje cały jej dzień, ale oczywiście zwraca uwagę na swoją rodzinę. To nie jest tak, że jest tą policjantką, która nie widzi świata poza sprawą kryminalną, nad którą aktualnie pracuje. Jest też w szczególnym momencie swojego życia, ponieważ spodziewa się awansu na szefową Wydziału Śledczego. W zasadzie jest jej to obiecane przez jej zwierzchnika w taki nieformalny sposób, ale w dniu, w którym ją poznajemy, ma być ogłoszona oficjalnie nominacja. Wszyscy jej koledzy w pracy też się tego spodziewają, więc widzimy bohaterkę, jak jedzie po ośnieżonym oczywiście Reykjaviku, chociaż to jest też podobnie jak w poprzednim odcinku jeszcze listopadowy klimat, ale tam zima jest już całkiem zaawansowana, więc policjantka, podobnie jak Mare z Easttown, jedzie do pracy i wie już, że czeka na nią nowe śledztwo, ponieważ nie jedzie bezpośrednio na komisariat, tylko jedzie do portu, ponieważ tam znaleziono ciało. Ciało leżało tam dosyć długo, to znaczy przynajmniej całą noc, a być może dłużej, ponieważ oczywiście zmarzło na kość. Nie wiadomo, kto jest denatem. Wiadomo, że ma wiele ran ciętych, kłutych i bardzo specyficzne obrażenia na powiekach. One po prostu zostały przecięte i wygląda to jak jakaś osobista zemsta. Właśnie te ujęcia, jeśli chodzi o znalezienie ciała i pierwsze prace na miejscu zbrodni, są bardzo fajnie sfilmowane, ponieważ widzimy z lotu ptaka namiot, który rozstawiła ekipa, widzimy ten oblodzony, zaśnieżony port, widzimy, jak trudno dostać się do samego ciała i widzimy także, że już wianuszek dziennikarzy oczekuje na to, żeby dostać się na ten teren.
A Kata, jak klasyczna policjantka niewzruszona, ignoruje media i idzie, żeby zobaczyć, co się stało. I to jest punkt wyjścia do całej sprawy. Będzie więcej ofiar, ponieważ dosyć szybko policjanci domyślają się, że sprawca może działać seryjnie. Będzie to oczywiście związane ze sprawą z przeszłości, bo Valhalla Murders jest takim klasycznym kryminałem, w którym odkrywanie, kim była ofiara, mówi dużo o kto jest sprawcą, ponieważ zawsze ma to jakieś emocjonalne, prywatne, osobiste dno, czyli nie jest to raczej zbrodnia związana z pragnieniem posiadania jakichś dóbr, wynikająca z próżności, tylko na ogół jest to zemsta za coś, co ofiary zrobiły w przeszłości. I tak jest tym razem, zwłaszcza że pierwsza ofiara pozornie z drugą nie ma nic wspólnego, bo wydaje się, że pierwszy mężczyzna znaleziony wygląda jak bezdomny, chociaż to jest takie uproszczenie, on żył razem ze swoją partnerką w takich ala pomieszczeniach gospodarczych. Trudno wyjaśnić mi ich specyfikę, bo domyślam się, że na Islandii rynek mieszkaniowy też wygląda nieco inaczej, ale tak został zaklasyfikowany. Ona, gdy znajduje ciało, a właściwie gdy pierwszy raz ogląda ciało, pyta, czy to bezdomny. Był to jakiś tam lokalny dealer, ale już w takim wieku mocno średnim, który gdzieś w tej szarej strefie był znany, był też notowany. Więc jest kimś z zupełnie innej bajki niż następna ofiara. Okazuje się jednak, że obydwaj mężczyźni znali się i ma to związek z ich przeszłością, dlatego właśnie Kata wraz z policjantem Arnarem, który przyjeżdża specjalnie z Oslo, żeby pomóc rozwikłać tą sprawę, będą musieli poszukać jakiegoś elementu wspólnego w przeszłości tych dwóch mężczyzn. Tutaj wszystko to, co wam mówię, brzmi jak klasyczny skandynawski kryminał i tak rzeczywiście jest, ale to, co mnie zainteresowało, poza oczywiście tym, że bohaterowie są dosyć ponurzy i nie skorzy do small talku i wesołych pogaduszek, zwłaszcza Arnar jest totalnie odcięty od takiej sfery towarzyskiej. Dosyć mocno to komunikuje, co podoba mi się, ponieważ jak pamiętacie policjantów z amerykańskich seriali lat 80., to oni byli dosyć rozgadani i zresztą inne były chyba zwyczaje, jeśli chodzi o relacje społeczne, że naturalne wydawało się opowiadać sobie w pracy o życiu prywatnym, teraz to się zmieniło. Myślę, że wynika z tego wiele dobrego, z faktu, że ludzie śmielej sobie wyznaczają jakieś granice i nie chcą opowiadać całej swojej sfery prywatności w miejscu pracy, więc taki jest właśnie Arnar. On powstrzymuje Katę, która chyba trochę z takiej nerwowości zaczyna paplać i wypytywać go o rodzinę, bo wcześniej się nie znali, więc to jest ich pierwsze spotkanie, ale on ucina tę pogawędkę, więc wydaje się, że wszyscy są tacy nieskorzy do długich rozmów o życiu, raczej skupiają się na swojej pracy.
I rozpoznając, a właściwie dowiadując się więcej o przeszłości ofiar, dowiadują się też, że mogły one być zaangażowane w jakiś nieciekawy proceder. Jest to związane z ośrodkiem dla chłopców Valhalla właśnie, który teraz już nie funkcjonuje. Myśląc o takich typowych skandynawskich kryminałach, ponownie muszę przywołać Wallandera, ponieważ wydaje mi się, że Mankell właśnie skutecznie stworzył pewien schemat, który dobrze się sprawdza też w serialach telewizyjnych. Schemat, który mam na myśli i o którym oczywiście wielu specjalistów wielokrotnie już pisało, ja wspominam tutaj tylko, żeby zobrazować, jak on funkcjonuje w serialu, to przede wszystkim pokazanie takich normalnych, zwykłych bohaterów, ani antybohaterów, ani superbohaterów z ludzkimi problemami, ludzkimi, <laughs> może to niefortunnie zabrzmiało, z takimi zwykłymi problemami, czy też nadmiarem bodźców z życia prywatnego, z którymi sobie nie radzą. Tak miał Wallander, pewnie pamiętacie, że on ciągle gdzieś tam nie mógł przepracować swojej porażki w życiu prywatnym, czyli rozstania z żoną i też trudnej relacji z córką, której mimo wielu prób nie naprawił w jakiś idealny sposób, ale która jakoś tam funkcjonowała. Tutaj Kata też ma swój problem z mężem i z wytworzeniem jakiejś nowej dynamiki tej relacji, a także być może z synem. I zawsze gdzieś te problemy osobiste zostają z tyłu głowy. Czasami łączą się ze śledztwem, tak jak to Mankell świetnie potrafił połączyć i te dwie odrębne historie w jakiś sposób połączyć. Myślę, że to jest właśnie to, czego my oczekujemy od skandynawskich kryminałów i co też dobrze się sprawdza w tej formule, czyli bohaterowie trochę ponurzy, niezbyt entuzjastycznie nastawieni do życia, świetnie radzą sobie w swojej pracy, ale nie dosypiają, nie jedzą, zawalają życie osobiste. I tutaj widzimy to też dokładnie, więc jeśli taka formuła Wam odpowiada, to na pewno będziecie zadowoleni z seansu z tym serialem. Ale też muszę powiedzieć, że właśnie zima temu sprzyja, tak, czyli najkrótszy dzień w roku przekonuje nas do tego, że to właśnie kryminał taki jak ten może być dobrym pomysłem na spędzenie czasu. Wydaje mi się, że ta formuła oczywiście zbliża się ku wyczerpaniu, ale zależy od tego, jak skonstruowany jest scenariusz, jak wiele dowiadujemy się o ludzkiej naturze, bo i znowu muszę przywołać Wallandera, ten bohater świetnie pokazywał ludzkie słabości, niedoskonałości, że nie można być perfekcyjnym jak z amerykańskiego serialu kryminalnego, tylko właśnie mieć dużo problemów. Przypomnę, że Wallander miał też właśnie takie ludzkie słabości, jak zjadł coś, miał niestrawność, nie mógł spać, miał właśnie pościg za przestępcą, a miał problemy żołądkowe, więc to wszystko nadawało mu takiego prawdziwego, realistycznego wymiaru i chyba to jest tym mocnym akcentem zawsze w serialach kryminalnych. Myślę, że latem, gdyby dodać wakacyjną aurę wokół na przykład takiego serialu jak Valhalla Murders, oglądałoby się to zupełnie inaczej, bo wakacyjne klimaty sprawdzają się w Białym Lotosie, o którym nagram odcinek poza serią, gdy zakończymy serię zimową, to już teraz Was zapraszam na odcinek o dwóch sezonach Białego Lotosu i Fenomenie, ale nie sprawdziłoby się to w tych klimatach skandynawskich, chociaż przecież w Białym Lotosie też są zbrodnie, ale jednak w zupełnie innym kontekście. Wracając jednak do zimy, mam wrażenie, że ona też potrafi być bardzo męcząca. Ja z perspektywy już 20 odcinków też jestem już tym znużona, to znaczy tą atmosferą senności, marazmu, bo te nastroje, myślę, dominują w tych serialach, gdzie zima jest takim dodatkowym bohaterem, a nie gdzie mamy wątek świąteczny, bo jednak celebracja świąt ma trochę inne tempo, inny temperament, w cudzysłowie oczywiście. Więc zanurzając się w tę zimową atmosferę, dajemy się pochłonąć pewnemu takiemu, w cudzysłowie też, zimowemu marazmowi. Cieszę się, że razem z Wami zbliżam się do końca i myślę, że to, co najważniejsze, jeśli chodzi o ten serial, to jak zwykle oczywiście bohaterowie i pewna schematyczna, ale jednak ciekawa historia, z której zawsze wynikają wnioski dotyczące tego, że czasami ofiara nie jest tak niewinna, jak moglibyśmy sądzić. Oczywiście tutaj sposób wymierzania kary jest godny potępienia, ale zawsze twórcy z tychże kryminałów pokazują nam, że nie wszystko jest takie oczywiste, jak na początku się nam wydawało. Dlatego podsumowując, jeżeli lubicie takie historie, to będzie to serial dla Was. Jeżeli lubicie ciepłe i wakacyjne klimaty, <laughs> to raczej nie. Ale mimo wszystko jest to jeden z tych seriali Netflixa, które gdzieś tam przemknęły niezauważone, a jednak warto się im przyjrzeć. To też, co w serialach skandynawskich i tych inspirowanych skandynawskimi klimatami jest fajne, to oczywiście, że bohaterowie nie wyglądają idealnie, nie są jak z tego amerykańskiego wyobrażenia o ekspertach kryminalistycznych i tak dalej, co zresztą przypomina mi odcinek 2,5, kiedy druga żona Alana Harpera <laughs> pracowała jako Ona była aktorką chyba. Candy była, zdaje się, aktorką, poprawcie mnie, jeśli się mylę. No i ona właśnie, ta niezbyt błyskotliwa bohaterka w serialu jako aktorka grała ekspertkę kryminalistyczną i takie mam wrażenie, że właśnie tak wyglądają eksperci w amerykańskich serialach kryminalnych, czyli są to modelki ściągnięte z wybiegu, wygłaszające swoje kwestie i nie ma w tym ani krzty prawdopodobieństwa i wiarygodności. A jednak w skandynawskich produkcjach bohaterowie wyglądają na zmęczonych, zirytowanych, niewyspanych, smutnych i gdzieś ta prawda o życiu i o naturze ludzkiej, co często powtarzam, ale tak właśnie jest, po prostu wybrzmiewa wiarygodniej, dlatego myślę, te produkcje cieszą się i wciąż będą powodzeniem. Oczywiście Amerykanie też to zmieniają, zależy z jakim serialem mamy do czynienia, ale te, które powstają dla stacji ogólnodostępnych, takie właśnie są. Zresztą cała seria CSI, zwłaszcza ta Miami, jest momentami kuriozalna, jeśli chodzi o to, jak wyglądają eksperci. I w CSI Las Vegas pewnie też i w Nowym Jorku też byśmy znaleźli ten klasyczny, idealny wizerunek eksperta i ekspertki, którzy wyglądają jak zdjęci z wybiegu dla modeli i modelek. Na dzisiaj to wszystko. Przypomnę jeszcze, że serial znajdziecie na Netflixie. Zapraszam na 4 ostatnie odcinki tej serii. A co będzie dalej, to oczywiście opowiem w ostatnim odcinku. Mam też nadzieję, że sobie krótko serię podsumujemy i zachęcam Was do wysłuchania wcześniejszych odcinków, bo możecie ich wysłuchać w dowolnej kolejności, w dowolnym momencie. Jeżeli podobają Wam się moje odcinki, będę wdzięczna za udostępnianie i ocenianie na platformach podcastowych. Możecie zaglądać także na YouTube, gdzie również dostępne są moje odcinki. Piszcie do mnie na Instagramie w każdej serialowej sprawie. Mój profil to Małgorzata pisze o serialach. Zapraszam Was do wysłuchania kolejnych odcinków i życzę udanego dnia. Do usłyszenia jutro. Cześć!